Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym naszym drapingu. Słuchajcie, połowa tygodnia już za nami, już za nami, a głównej wygranej nie widać, nie widać. To co się dzieje, co się dzieje? Jutro mamy premierkę, ale dzisiaj będziemy drapać nasz standardowy taki miksik zdrapek. Mamy tu zdrapki za 14 zł. Mianowicie mamy tutaj różowe diamenty, czyli warstwa bardzo ciężka do zdrapania, ale mam nadzieję, że będzie warto. Mam nadzieję, że będzie warto. Owocowa eksplozja, worek pieniędzy, słuchajcie. Na szczęście, uśmiechnij się, czas na kasę. No i lotek. Nie jest to jakiś wielki draping, ale mam nadzieję, że przyniesie tutaj fajną wygraną. A już wspominałem, jutro mamy premierkę, właściwie premierka, stosunkowo niedawne wznowienie. Jeszcze gdzieś tam stosunkowo dobrze pamiętam tą zdrapkę, jak bywała. Mianowicie plaster miodu. Plaster miodu, zobaczymy, czy trochę. Ja tam miodek bardzo, bardzo lubię. Zobaczymy, czy jutro nam coś miodek da. Mam nadzieję, że tak będzie. Ale dziś już przejdźmy do tego naszego drapingu. Zanim jeszcze tylko zaczniemy, to ja serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić więcej, żeby nie przegapić kolejnych oczywiście, ale i też więcej, sprawa jasna, więc kolejnych odcinków ze zdrapek, z gierek lotto, z gier komputerowych, które gdzieś tam wieczorem ogrywam. Aktualnie ogrywamy najdłuższą podróż. Bardzo fajna przygodówka, serdecznie zachęcam. Nawet ludzi, którzy specjalnie nie lubią gier komputerowych. Naprawdę przesłuchanie tak z boku tej całej historii myślę, że jest jak naprawdę bardzo fajny jakiś film, właściwie trochę za krótkie, za długie na film, więc serię. No ale zdecydowanie zacząć od pierwszego odcinka, bo oj, nie połapałbym się. <laughs> Oj, nie połapałbym się w fabule tam, jakbym zaczął od połowy. No dobrze, co? Przechodzimy do drapingu. Oczywiście zaczniemy standardowo od maluszków. Zacznijmy od na szczęścia, żeby trochę tutaj szczęście przyciągnąć. No wczoraj był bardzo fajny wynik, ale i w ogóle odcinek, no bo taki prezentowy. Jeżeli nie widziałeś, to serdecznie zapraszam na wczorajszy. No i faktycznie bardzo fajne wyniki były. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Na szczęście, no to jedziemy. Trzy takie same symbole, tak? No to mamy diamencik, słuchajcie. Mamy gwiazdeczkę. Mamy biedronkę. Mamy siódemkę. Mamy serduszko i mamy pustaka. No nie ma rady, <laughs> żeby to nie było pustaka. Jest druga siódemka, ale no druga nam nic nie daje. H, F i R.
No niestety, lecisz do Koszalina. Zobaczymy, co na to uśmiechnij się. Również szukamy trzech takich samych symboli. Mamy torbę, mamy kapelusik, mamy klapkę. Klapek właściwie mamy drugi klapek, no to jak jeszcze będzie trzeci klapek, to tu tak podskoczę z radości, słuchajcie. No to by było coś, to by było coś, tak 7000 zgarnąć. Jest torba, no może trzy torby, to by było też coś. No oby nie kapelusz, bo to takie trochę trollowanie. No niestety, trollololololo, słuchajcie. <laughs> Lotto z nas zrobiło. Zrobiło nas w bambuko, niestety. I P i M. No dobrze, pustaczki się zdarzają, nie przejmujemy się. Dobrze się zdarzają na maluszkach, a nie na tych dużych po 5, 10, 20 czy po 30 zł. No też się niestety zdarzają. Czas na kasę. Tu już mamy na tyle ułatwione, że nie symbole jakieś nie wiadomo jakie, tylko od razu gotóweczkę nam mówią. Na przykład 2 złote mamy, mamy 5 zł, mamy drugie 5 zł, czyli jeszcze raz piątka i mamy piątkę w kieszeni. Albo jeszcze raz dwójka, to też dwójka w kieszeni, bardzo miło. No dobra, nie, no nie, 5000 już nie chcę, bo no, chcę jednak. <laughs> O, niestety. Te maluszki coś nas tutaj zawodzą, ale jeszcze słonik się uśmiecha. Może słonik nam coś da. Szukajmy słonika. Krab, wiewiórka, motyl i pingwin. 5 zł nie wygraliśmy. 5 zł nie wygraliśmy. Nie wiem, czy kontrolne, ale no tutaj to już wiadomo, że jaki jest wynik. No dobrze, zobaczymy, co tutaj w worku pieniędzy mamy. Mam nadzieję, że jakiś plik, albo co najmniej, właściwie nie. Mam nadzieję, że siódemkę, albo co najmniej, albo przynajmniej jakiś plik. Sprawdźmy to. Czy jakaś kontrola mi się zdrapała, ale nic ona mi nie mówi. Klucz, diamencik, powiem wam dobrze, że nie znaj tych kontroli, lepiej nie znaj tych kontroli, no bo można sobie zabawę popsuć, bo oj, powiem wam szczerze, zegarek, korona, że bardzo kijowo są te kontrolne umieszczone. Nie rozumiem. Jeżeli ktoś rozumie sens takiego rozmieszczania kontrolnych, to naprawdę wytłumaczcie mi to, bo nie rozumiem. Sztabka, bank, moneta, korona. Dlaczego one nie mogą być zawsze w jednym miejscu? Na przykład zawsze byłyby tu.
I patrzcie, jakby było fajnie. Sam bym przypadkiem nie zdrapał. No bo po co? Ja nie chcę się bawić. Jeżeli nie interesuje mnie ta zabawa tu, to se zdrapię od razu tu i wiem. No i co? No i też pani w kolekturze nie będzie szukać, gdzie tutaj jest. Aha, tu jest E, tu jest Y, tu jest W, tylko od razu by wiedziała, w jednym miejscu wszystko jest. Nie rozumiem, nie rozumiem. No bo i tak nikt tak zdrapanej zdrapki by już chyba nie kupił, szczególnie ze zdrapanymi kontrolnymi, więc no dobrze, tak trzeba E, Y i W. Pustak. Oj, słuchajcie, chyba będę musiał napisać do Justynki, żeby ona mi zdrapki kupowała. No bo zobaczcie, <laughs> jak ona mi kupiła, to jakie ładne były wygrane, a jak ja kupiłem, to z pustak za pustakiem. No tak nie może być. <laughs> No dobrze, sprawdźmy, co tutaj. Owocowa eksplozja. Mam nadzieję, że tutaj zacznie bronić tutaj honoru mojego, ale też Poznania, że tam w tym Poznaniu idzie czasem wygrać coś. Sprawdźmy. Ananasik. Ananasik jest tu i tu. I tutaj mamy też ananasa. Cytrynka. Tu jest cytrynka i tu jest cytrynka. Truskaweczka jest tu. I to by było na tyle truskawki. Nie za dużo dali tej truskawki. Bananek. Bananek jest tutaj i to by było na... Nie, tu jeszcze jest jedno. Oj, szczędzą, szczędzą. Szczędzą tych owoców. Kiwi. Ale dobrze, że przynajmniej zawsze chociaż coś jest do zdrapania. Bardzo to lubię. A to jest chyba moja jedna z ulubionych zdrapek, bo jednak no najprzyjemniej się ją drapie, tak? Zawsze coś jest, jest tak ładnie, kolorowo. Nawet mi jest ciężko się pogubić. Znaczy, ja jestem zawsze w stanie, <laughs> prawda, coś pomylić, coś przeoczyć, no ale wszystkie jest takie ładne, kolorowe, łatwe do znalezienia. Co my tu mamy? Wisienki. Tu jest wisienka i tu jest wisienka i to by było na tyle wisienek. Winogrono. Drapie się też tak na tyle, że nie idzie tam jakoś zanudzić was, drodzy widzowie. No ale zarazem też trochę można się pobawić przy niej. Nie jest taka błyskawiczna, ale też nie jest taka bardzo długa, jak na przykład krzyżówki. No, te duże krzyżówki, krzyżówki XL czy coś, no to one naprawdę to są tak, że w moim wykonaniu krzyżówka XL, jedna krzyżówka XL to chyba <laughs> na dwa odcinki musiał dzielić, albo takie godzinne nagrywać. No dobrze, figa jest zdrapana.
Melonik. Meloniki są tutaj, tutaj i tutaj. Dobrze, coś nam się tu już powolutku zaczyna klarować. Gruszki. Gruszki są tutaj 4. A i tu przecież. Patrzcie. Ale tak brzydko drapie dzisiaj, nie? No tak trochę poprawię, żeby było ładniej. <laughs> Estetyczniej. No dobrze. Chociaż takie mazanie to też ma urok, że potem jak jest ta linia, to sobie można wydrapać całe. No dobra, nieważne. Jedźmy. Kokosek. Kokosy. Nie wiem, czy w tej zdrapce będą. Byłoby miło, byłoby miło. Jabłuszko. Jabłuszko mamy tutaj. Pomarańczko. Oj. I co nam dadzą? Co nam dadzą, słuchajcie, kochani? Ja się domyślam, co nam dadzą. Karambo. Tak mocno czuję. Ojej, mocno, mocno to czuję. Ja to powinienem, słuchajcie, w lotto grać. <laughs> Takiego mam farta, nie? O ja, nie, to nie fart. Już chyba za bardzo poznałem to lotto. Znaczy, ja nie mówię, ja zawsze mówię, że ludzie mówią, o nie idzie, nie idzie, nie. No idzie, idzie, no tylko po prostu jest bardzo trudno, no ale ktoś tam wygrywa. Ja przynajmniej wierzę, że ktoś wygrywa. Jakbym nie wierzył, to chyba bym tu z wami nie drapał. Tak myślę. Znaleźlibyśmy po prostu jakąś inną formę relaksu i spotkania się. No dobrze, sprawdźmy. Brzoskwinki nie było, nie było, nie było, nie było, nie było, nie było. No nic nie było. Sprawdźmy kontrolne. NP. No już wiemy, że są różne. Tu pewno jeszcze się schowało i I. Dobrze, kolejny pustak. Oj, może pustaków, oj, może pustaków, no ale może, słuchajcie, tutaj różowy diament tutaj ruszy do gry i uratuje nas. Fajnie by było, będziemy kopać, kopać te różowe diamenty, bo tu warstwa ścieralna jest niemożliwa. Mamy oczywiście twoje wygrywające liczby, twoje liczby, no i szukamy też takiego diamenciku. Co my tu mamy? Ósemeczka, dziewiętnastka, 29 i 34. No to jedziemy.
Szóstka to jest niestety nie nasza. Czwóreczka też nie nasza. 30 też nie nasze. Miałem nadzieję, że może 34 powiem, ale niestety musiałem zakończyć na 30. 32. 30, no 3. No to słuchajcie, tu musi być 34, a zmienię stronę. A gdzie tam? 20. Oj, oboczek. 14. Nie ma. 7. Nie ma niestety. 26. Nie ma. I 36 też nie. Dramat, słuchajcie, dramatycznie dzisiaj się wydarzyło. U, B i S. No, niestety pustak. Różowe diamenty. Owocowa eksplozja. A, różowe diamenty 22, owocowa eksplozja 83. Worek pieniędzy 20. Lotek 82. Czas na kasę 97. Uśmiechnij się 104 i 70 i 37 na szczęście. I słuchajcie, ani, ani, ani jedna wygrana. Naprawdę, Justynko, będziesz mi kupować zdrapki. <laughs> No bo no nie ma farta, nie ma farta. A może ten Poznań jakiś taki? Nie no, Poznań ładne miasto, trzeba bronić. Swojego trzeba bronić, co nie? No, więc ile mieliśmy zdrapek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na 7 zdrapek żadna nie wygrała. Jesteśmy 14 zł w plecy. No trudno, nie przejmujemy się, nie przejmujemy się. Weźmy to jako dobrą wróżbę. W sensie, że dzisiaj były pustaki, ale jutro na premierce Plastra Miodu tutaj okażą się jakieś fajne, fajne wygrane. No mam taką wielką nadzieję. Mam nadzieję, że wy też. Ja wam dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zachęcam jeszcze tylko do zostawienia łapeczki w górę, napisania jakiegoś miłego komentarza pod filmem. Będzie mi bardzo miło. Wszystkie komentarze czytam, no wszystkie staram się odpisywać. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to naprawdę serdecznie zachęcam, żebyś kliknął ten czerwony przycisk, żebyś zasubskrybował kanał, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków jakiejś jednej wielkiej, głównej naszej wygranej, bo ona na pewno w końcu będzie. To nie jest tak, że są same odcinki pustakowe. No ale i takie się zdarzają, sprawa jasna. Dobrze, już was dłużej nie zatrzymuję. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia. Cześć!